A, powiem tak, ostatnio mam taką demotywację, ale myślę, że ten materiał będzie ciekawy, ten, no cóż, mogę was zaprosić do oglądania, bo obgadamy sobie dosyć ciekawy temat na temat Rockstar Games. A wiecie, co takiego mnie ciekawi? Że Rockstar kończy 25 lat. Ale co ciekawe, Rockstar nie kończy 25 lat w tym roku. <laughs> Bym mógł nawet powiedzieć, że za rok. A dlaczego o tym mówię? Bo ma być kurwa trailer GTA 6 w tym roku, w grudniu. Zresztą mówiłem coś tam na szybko w materiale na temat GTA 6 oficjalnie zapowiedziane, w rogu ekranu macie odnośnik. Ale co bym mógł powiedzieć, to że po prostu Rockstar próbuje nam powiedzieć, że gra może wyjść w 2024. Dlaczego o tym mówię? 25 lat temu, czyli jakby to był już 2024 rok. Pamiętajcie, że mamy 2023, ale mimo to, jak będzie 2024 rok, właśnie dokładnie 1 listopada lub października, jakoś tak, to wtedy będzie 25-lecie założenia Rockstar Games. Samego Rockstar Games, nie mylmy tego z studiem, które zmieniło nazwę na Rockstar Games obecne. Bo Rockstar zanim się nazywało Rockstar, to się nazywało inaczej. I tutaj mała pauza, bo leciutko odpłynąłem i informacje da się znaleźć, wszystko jest na Wikipedii. Dzisiaj o tym studiu, o którym mówię, to był Rockstar North, ale zanim Rockstar North się nazywało Rockstar North w Wielkiej Brytanii <laughs> oczywiście, skąd pochodzi te pierwotne studio z pierwszego GTA. DMC, coś tam, coś tam. <laughs> Nie wiem, całej marki czy to. Zresztą tak macie screena na środku ekranu. Jak coś jest ciekawe z historią studia Rockstar North, pierwszego studia Rockstara, to możecie sobie przeczytać wszystko, link macie w opisie w początkach tego studia. Miłego oglądania. Bo pierwsze GTA było wydane przez Rockstara, ale pod inną nazwą. Taka ciekawostka ode mnie dla was. Ale nie zboczając z kursu, to jak widzicie kurwa na pierwszym screenie, ale których ze screenów, kojarzycie sytuację z września 27 roku 2022. Ten kto wie, to teraz wie, a ten kto nie wiedział, to się dowiedział. Rockstar Games został zhakowany przez hakerów i wyciekły właśnie gameplaye na jakiś tam serwer hostingowy, gdzie niewielu wiedziało, a się dowiedziało z biegiem czasu na temat GTA 6. I zresztą ja sam mam gameplay zapisany gdzieś, ja mogę wam go pokazać, ale on i tak będzie zablurowany, bo nie chcę, żeby Rockstar mi ściągnął ten filmik z YouTube'a, więc on będzie miał cenzurę na sobie. Ale tak, owy gameplay został wycieknięty z serwerów Rockstara. Przez to też troszeczkę to się oberwało graczom GTA Online, bo niektórzy jeszcze tam grali w tego online'a. I ci, którzy grali w online'a, to wiedzą, że w tamtym momencie Nie dało się w pewnym momencie grać, gdzie się dowiedzieliśmy, o, tu wyciek GTA 6, o, nagle kurwa serwery GTA Online się pierdolą. I w sumie minął miesiąc, zanim Rockstar ogarnął tematykę kurwa wycieku GTA 6, gdzie się chyba mniej więcej tam starali kurwa unikać tematu, ale się wypowiedzieli chyba w pewnym momencie, że coś tam na temat GTA będzie. Ale teraz jakby mamy oficjalne informacje, że będzie GTA 6. No i w sumie jak przewidywałem troszeczkę, że pewnie zrobią coś takiego stylu, a że mordeczki oni zrobią tak, że wydadzą najpierw zapowiedź powiedzmy twitterową, żeby walną wpis, potem troszeczkę później, nie wiem, miesiąc, dwa, walną kurwa zwiastun i w następnym roku pewnie wypuszczą grę. I w ogóle ciekawicie się, dlaczego wam o tym mówię. Bo ja kurwa mam kolejny pierdolony déjà vu. Dlaczego? Bo podobna sytuacja, ale nie z biegiem, że skoro ano znowu Rockstara, nie. Mi chodzi bardziej na temat zapowiedzi i wydania gry. Bo pamiętam, jak mówiło się o GTA 5, kiedy będzie, to najpierw były wpisy, że o, tutaj się szykuje kolejna odsłona GTA, tak dalej. To był rok 2K11. W 2012 potwierdzono informację, że będzie GTA 5, a w 2013 wydano GTA 5, więc to naprawdę mam mega duże déjà vu, że jakby czas zapętla się po prostu. Więc koło zamyka kolejne koło, koło obiekt, <laughs> jakby mógł to nazwać. Ale troszkę mnie to bawi akurat, że na temat takiej okoliczności. Niezbyt takich samych bym mógł powiedzieć, chciałem powiedzieć podobnych, ale niezbyt takich samych, ale teraz chciałem niezbyt podobnych. A jeżeli chodzi o Rockstara, sama grupa Rockstar Games, chodzi o komputerowe wydawnictwo przez Take-Two Interactive, to jest założenia 9.8. A czemu mówię, że Rockstar Games zapisał się w 98? Gdy kurwa pierwsze GTA zostało wydane w 97. I właśnie wracamy do początku wątku materiału, że ja mówiłem, że Rockstar zanim był Rockstarem miał inną nazwę. Jak sobie zauważycie na screenie, to jest podpis firmy, która wydała pierwsze oficjalne GTA i to nie jest inne studio, to jest te same studio, ci sami ludzie. Ci sami ludzie odpowiadali za to same GTA w 97. A Rockstar w 98 zmienił nazwę, czyli w momencie, gdzie było produkowane GTA 2. No i sam fakt jest taki, że kurwa no, na temat innych GTA to jest dosłownie inna historia i bym musiał jeszcze głębszy research zrobić. Ja robiłem mniej więcej research na temat GTA 6 i przepuszczeń firmy. Bo nie mówię, Rockstar spierdolił letko te niektóre jakby zapowiedzi. Bo wiadomo, jakby trailer wypuszczono oficjalnie przez Rockstara, ale kurwa no, leak był.
z firmy Rockstara do hakerów, którzy jakby zlikowali całą produkcję. Chociaż te materiały, które widzieliśmy, albo ci, którzy widzieli i wiedzą, to widzieli i mogli gdybać, że to jest jeszcze niedokończone GTA 6. A mniej więcej dokończoną grę <laughs> dojrzymy w grudniu. Ten zobaczymy, co będzie w grudniu. Prawdopodobnie to może być GTA 6, bo co innego by Rockstar planował takiego boom pod kryptonimem GTA. Więc czekamy na grudzień, początek grudnia, będzie zapowiedź. Ja jestem ciekawy, co Rockstar dla nas gotuje. <laughs> Jak to bym mógł ująć. Może bardziej na temat właśnie tych newsów będę się wypowiadał na Xie, tym zwanym Twitterze, bo z Facebooka też zbytnio nie korzystam, więc jakby ktoś pytał na temat te różne, jak się wypowiadam, to macie to na Xie, tym zwanym, jeszcze raz powtarzam, Twitterze. A na Instagramie to wiecie, są jakie informacje i na jakie tematy. A ci, którzy nie wiedzą, to też zapraszam. I cóż, jeśli wam się podobają takie materiały, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy, subskrybuj i zostaw komentarz. Wbijaj na moje social media, które masz w opisie. Dobra, ja kończę, bo to outro <laughs> wydłuża się, wydłuża. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Siemka.